Dzień dobry, nazywam się Marta Matczyńska i pracuję w agencji ALHomecare. W dzisiejszym odcinku pani Daria, jedna z naszych opiekunek, opowie nam o tym, jak wygląda jej typowy dzień pracy. Dzień dobry pani Dario.
Witam serdecznie Pani Marto po raz kolejny.
Dziękuję za to nasze kolejne wirtualne spotkanie. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z panią o tym, jak wygląda pani typowy dzień pracy, dzień wolny, jakie są pani obowiązki, żeby nasi kandydaci mogli troszkę poznać specyfikę tej pracy od środka. I może tak na samym wstępie zapytam o to, czy w ogóle w pracy opiekuna live-in każdy dzień pracy wygląda tak samo, czy w ogóle można opisać czas pracy według jakiegoś schematu, czy może jest tak, że poszczególne dni pracy zwykle się od siebie różnią?
E, powiem w ten sposób. E, mo-, to zależy de facto, e, od klienta i od tego, co trzeba robić.
Mhm.
E, w mojej obecnej pracy praktycznie każdy dzień poza dwoma dniami w tygodniu, kiedy robię zakupy, wygląda tak samo.
Mhm. Mhm.
E, ale w poprzedniej pracy, na przykład u poprzedniej rodziny, było to zupełnie inaczej, ale jak najbardziej czasami zdarza się tak, że jednak każdy dzień pracy wygląda tak samo. Jest to po prostu ta rutyna powtarzana z dnia na dzień.
Mhm. A obecnie w tej pracy, którą ma Pani teraz, y, ile godzin i dni tygodniowo Pani pracuje?
E, pracuję od poniedziałku do soboty, czyli sześć godzin, czy sześć godzin, jeju, sześć dni, czyli czterdzieści dwie godziny tygodniowo.
Mhm. Mhm. I rozumiem, że niedzielę ma Pani wolną, tak?
Tak, niedziela to jest właśnie mój wolny dzień, dokładnie.
Mhm. Y, w takim razie mogłaby Pani trochę opowiedzieć o tym, jak wygląda Pani standardowy dzień w tej obecnej pracy, od początku y, dnia do, do zakończenia pracy?
Oczywiście. A więc tak, zacznę od tego, że, e, pracę zaczynam o ósmej rano.
Mhm.
E, no i moje obowiązki, e, są między ósmą a trzynastą, e, a później mam przerwę i zaczynam o szesnastej trzydzieści do osiemnastej trzydzieści.
Mhm. Mhm.
E, I zaczynając od poranka, poranek jest taki, że wtedy, kiedy schodzę na dół już do pracy, e, zazwyczaj mój klient jeszcze śpi, e, kolejny raz, że tak powiem, bo często wstaje dużo wcześniej i zajmuje się nim jego żona.
Mhm.
Zabieram zazwyczaj brudne naczynia, które są, bo piją herbatę, opróżniam zmywarkę i przygotowywuję owsiankę. I zazwyczaj o godzinie ósmej trzydzieści jest właśnie podawane śniadanie.
Mhm.
E, razem ze śniadaniem bądź chwilę później podaję leki, które są przygotowane w blister packu na dany dzień.
Mhm.
Po śniadaniu e, klienci otrzymują e, herbatę, ponieważ mam dwóch klientów.
Mhm.
E, po tym, kiedy właśnie skończą herbatę, e, dodam jeszcze tylko, że ja klienta muszę karmić, ponieważ główny klient jest osobą leżącą, którego trzeba karmić. Po zakończeniu tych czynności, wiadomo, sprzątam po tym śniadaniu, ładuję wszystko do zmywarki i o godzinie dziewiątej do mojego klienta, który jest osobą leżącą, przychodzą inni opiekunowie, już zająć się typowym personal care, tak?
Mhm. Mhm.
I oni są tutaj godzinę. W czasie tej godziny, kiedy oni są tutaj, ja zazwyczaj przygotowywuję sobie pranie, robię klientce kolejną herbatę, sprzątam dom i tak dalej.
Mhm.
O godzinie dziesiątej oni kończą z klientem i zazwyczaj do klientki przychodzi jej opiekun i oni wtedy idą na spacer, a ja wtedy spędzam czas z klientem. Zazwyczaj oglądam z nim telewizję, podaję mu kolejną herbatę, no i później przygotowywuję lunch, ponieważ lunch tutaj jest stosunkowo wcześnie, ponieważ o jedenastej trzydzieści, jedenastej czterdzieści pięć.
Mhm.
No gotuję, zazwyczaj jest to u nas, jest to zupa na ten lunch, więc gotuję tą zupę, podaję ją oczywiście klientom. Po zupie jest ta, tutaj taka rutyna, że zawsze jest deser, więc jakiś deser, na jaki klient ma ochotę, czy to jest jogurt, czy to jest jakiś pudding z ryżem, to po prostu zależy, bo ich pytam, obydwoje są osobami w pełni sprawnymi mentalnie, więc oni decydują, co chcą jeść.
Mhm.
Później po tym deserze podaję herbatę i zostawiam klientów, jak już wypiją herbatę. I ja sobie ogarniam właśnie kuchnię, czyli znowu zmywarka i tak dalej. Robię pranie, bądź przekładam już pranie do suszarki. O dwunastej trzydzieści przychodzą znów opiekunowie do mojego klienta
Mhm.
i wtedy go transferują z fotela znowu do łóżka. No i między dwunastą trzydzieści a trzynastą to zazwyczaj, tak jak wspomniałam wcześniej, jak wcześniej robiłam pranie, to później je przekładam do suszarki, sprzątam, czasami też muszę wyjść do sklepu. No i tak to wygląda. No i od godziny trzynastej mam przerwę.
Mhm.
Później pracę zaczynam znów o szesnastej trzydzieści, czyli jest to już przygotowywanie obiadu tutaj. Nasza Polska to by była kolacja. Więc przygotowywuję ten obiad i zazwyczaj około siedemnastej czterdzieści pięć przed osiemnastą podaję ten obiad, znów karmię klienta E, Po zakończonym obiedzie oczywiście jest herbata, a o osiemnastej trzydzieści przychodzą opiekunowie już ostatni raz do, do klienta, więc im otwieram te drzwi e, i ja już wtedy kończę swoją pracę.
Mhm.
Te siedem godzin to jest to, co robię. Aczkolwiek nie wszędzie tak to wygląda, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
Mm, Ja jestem zadowolona z tego, ponieważ w związku z tym, że mój wolny dzień jest niedzielą, a no wiadomo, nie wszystko jest czynne w niedzielę, to cieszę się, że mam w ciągu dnia te kilka godzin wolnego e, w tygodniu, ponieważ zawsze mogę wszystko ogarnąć, to czego na przykład nie mogę zrobić w niedzielę, tak?
Mhm. Mhm. Czyli to jest taki czas rzeczywiście dla Pani, kiedy może Pani wyjść z domu i pozałatwiać jakieś tam swoje sprawy, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie tak.
Mhm. Ym, I wspominała Pani, że niedziela jest takim stałym Pani dniem wolnym, czyli zakładam, że też to jest czas, kiedy może Pani wypocząć, zająć się sobą. Ym, Czy jest jakiś specjalny sposób na spędzanie czasu według Pani, który, który się sprawdza, który pomaga właśnie się zrelaksować, odpocząć od pracy? Co Pani może lubi robić w swoim wolnym czasie?
Powiem tak, jeśli chodzi o mnie, to y, ja lubię czytać bądź oglądać jakieś filmy, seriale.
Mhm.
Lubię też się zrelaksować i, że tak powiem, zrobić wszystko dla siebie, czyli jakiś taki beauty dzień, maseczka, coś takiego.
Mhm.
Ale też lubię sobie wyjść na spacer czy pojechać do pobliskiego Dublina, ponieważ mam tylko niecałą godzinę stąd do centrum Dublina.
Mhm. Mhm. A wspomniała też Pani, mówiąc o swoim obecnym dniu pracy, że nie wszędzie tak wygląda ten dzień pracy i, i ten, ten rozkład dzienny.
Mhm.
I właśnie o to chciałam teraz zapytać, bo Pani ma też wcześniejsze doświadczenia, ma Pani jakieś porównanie. Czy to jest właśnie tak, że ten rozkład dnia, godziny pracy, obowiązki, które ma Pani u jednej rodziny, mogą się mocno różnić od tych, które można mieć u innej rodziny? Czy one zwykle są w miarę podobne? Od czego to w ogóle może zależeć?
E, Powiem tak, różnią się znacznie, ponieważ e, moja praca z początkiem tego roku e, była taka, że mm, obowiązków było bardzo, bardzo mało.
Mhm. Mhm.
E, I to jest spowodowane przede wszystkim tym, e, myślę, jak rodzina to, rodzina, pracodawca mój to organizuje, tak?
Mhm.
E, Bo w niektórych domach y, jest tak, że na przykład e, opiekun, czyli my musimy gotować i tak dalej. W innych domach, tak jak u mojego pierwszego klienta właśnie było tak, że obiad zawsze był dostarczany dla klienta, więc ja musiałam gotować tylko dla siebie, tak?
Mhm. Mhm.
Y, Więc i godziny pracy były zupełnie inne, ponieważ u pierwszego klienta, w związku z tym, że klient wstawał o godzinie dziewiątej rano i od dziewiątej do dziesiątej miał swojego opiekuna, który przychodził y, i właśnie y, zajmował się tym personal care. Ja tak naprawdę pracę zaczynałam dopiero o dziesiątej, tak? Ale na przykład e, klient chodził spać dopiero o dwudziestej pierwszej trzydzieści, więc to też było zupełnie inne, tak?
Mhm. Mhm.
E, zakupy, mm, które były, to były też tylko zakupy dla mnie, ponieważ zakupami dla klienta e, zajmowała się rodzina, więc jak najbardziej każda z rodzin jest zupełnie inna e, i jest to spowodowane tym, po pierwsze, w jakim stanie jest klient, stan zdrowia, jaki jest klienta, a po drugie to, jak rodzina to organizuje.
Mhm.
E, powiem szczerze, że e, zazwyczaj w dzień wolny e, jest, w dzień wolny opiekuna, zazwyczaj przychodzi inny opiekun, aby zająć się klientem, tak?
Mhm.
Tutaj w tej pracy jest zupełnie inaczej, tutaj odwiedza tylko klienta rodzina, nie ma tutaj nikogo.
Mhm.
Klient, znaczy się jego żona jak gdyby mm, przejmuje te obowiązki.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Ym, A czy są jakieś takie rzeczy, o których szczególnie trzeba pamiętać, rozpoczynając pracę, jeśli się właśnie em, układa dopiero ten grafik, y, układa się całą tą rutynę codzienną, y, rozkład pracy? Czy ma Pani może jakieś takie wskazówki dla opiekuna, który właśnie zaczyna, to wszystko jest dla niego nowe i, i być może jeszcze jest y, troszkę zagubiony w tym?
Powiem tak, przede wszystkim nie, ani my, ani klienci to nie są roboty, więc nie możemy na początek, no chyba że, ym, powiem tak, jeżeli jedziemy do nowej rodziny, która jeszcze nigdy nie miała live-in, y, to zazwyczaj my musimy sobie ustalić ten grafik, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Y, I na pewno to potrwa jakiś czas, zanim się do tego dostosujemy, zanim klient się do tego dostosuje. Y, to jest ważne, ale też nie możemy sztywno trzymać się godzin, bo tak jak wspomniałam, pracujemy z ludźmi i to wszystko musi być na początku ruchome.
Mhm.
Jednak kiedy przyjeżdżamy do pracy, do rodziny, do klienta, który już miał opiekunka, a my jesteśmy jak gdyby kolejną zmiennikiem, tak? To wtedy jest to zdecydowanie łatwiejsze, ponieważ mamy już wypracowany ten grafik, e, i wtedy nie ma żadnych zmian.
Mhm. Mhm.
Ale przede wszystkim, co jest ważne, nie możemy sztywno trzymać się tych godzin, jeżeli jesteśmy pierwszym opiekunem, tak? Na to wszystko potrzebny jest czas, żeby to wszystko się zgrało.
Mhm. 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 Jasne. E, Dobrze, Pani Dario, pięknie Pani dziękuję za te wszystkie refleksje, za to, że pozwoliła Pani naszym słuchaczom zobaczyć troszkę od kuchni, jak wygląda praca opiekuna live-in i podzielić się e, tymi doświadczeniami. Na pewno jest to bardzo cenne. Także jeszcze raz pięknie Pani dziękuję za naszą rozmowę. Jak zawsze jest to dla mnie duża przyjemność.
Ja również Pani Marto bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że niebawem znów się usłyszymy.
<laughs> Na pewno. Dziękuję pięknie i do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia i pozdrawiam.